Słuchajcie, kupiłem sobie bransoletkę z Diora. Jak wracałem do samochodu, to stwierdziłem, że nie wiem, czy to jest ta bransoletka, którą chciałem kupić, że nie, że byłem w jakimś takim amoku. Wiecie, zakupy troszeczkę w tych butikach są stresujące, bo ludzie tak, wiecie, chodzą za wami, czy nic nie chcecie ukraść, czy nie wiadomo co, o co tam wam chodzi. Natomiast no było dość miło, ale wiadomo, było dość grobowo również, bo po prostu tak jest w butikach w Warszawie. Za granicą takiego czegoś nie ma, chociaż gdzie niegdzie jest, bo też trafiłem na takie butiki. Natomiast no, w Warszawie jest to bardzo takie, wiecie, że tam się nie czuję luzu. Ja w niektórych butikach potrafię naprawdę chodzić po butikach gdzieś za granicą i w ogóle nie mam żadnego, że ktoś mnie obserwuje, a tu zawsze. No, to dlatego wszedłem i trafił mi się bardzo miły pan, bardzo fajna obsługa. Natomiast i tak się jakoś stresowałem i przymierzałem te i mówię, o, tą bransoletkę chcę. I potem jak wracałem do samochodu, to już wiecie, dostaje się zamówienie takie zapakowane i myślę sobie, czy to jest na pewno to, co ja chciałem. Czy to jest ta bransoletka. I też się stresuję, bo chodzi o to, że mam naszyjnik i mam taki naszyjnik i generalnie chciałem do kompletu bransoletkę i się zastanawiam teraz, czy to właśnie będzie ta bransoletka. Dobra, robimy unboxing w takim razie, bo inaczej nie wytrzymam i nie dojadę do domu, nie wiedząc, czy to jest to, co ja myślę, czy nie. Dobra, słuchajcie. No najładniejsze jest zawsze te opakowania, Boże, jak to jest ładnie zapakowane. <laughs> Dobra, poczekajcie, coś tu jest. Taki woreczek, woreczek, woreczek. Dobra, no to jest ta. Dobra, widzę, że to jest ta. Bardzo jest ładna ona. Boże, jaka ładna. Jak ładnie wygląda. Słuchajcie, jak zapakowana w ogóle na takim, wow. To naszyjnik nie był tak zapakowany. Zobaczcie, na takim czymś. No i taka właśnie. Co to? No, dobrze. Dobra, to już teraz mogę spokojnie wracać do domu, a oczywiście torebeczka taka, wiecie, klasyczna z gwiazdką. Takie, wiecie, małe detale, ale za coś się płaci, tak? Właśnie za te detale głównie. Ale tak, fajnie. No, cieszę się, że mam takie coś.